Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj sałatka makaronowa z surimi, kiszonym ogórkiem, marynowaną na szybko cebulką oraz czerwoną fasolką i jajkiem. Bardzo sprawna i bardzo szybka w przygotowaniu, a do tego bardzo smaczna i niesamowicie przyjemna w jedzeniu, dlatego że miękkie składniki super kontrastują tutaj ze składnikami twardszymi, takimi lekko chrupkimi, co daje naprawdę bardzo przyjemny efekt. Mam nadzieję, że sałatka Wam posmakuje. Jeśli się skusicie i zechcecie ją zrobić, to przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v i serdecznie tam zapraszam, a za chwilę pokażę, jak szybciutko można ją przyrządzić, do czego również serdecznie zapraszam.
Do sałatki będę potrzebowała ćwiartkę średniej cebuli, którą kroję w półplasterki lub piórka. I tyle wystarczy, reszta nie będzie mi potrzebna. Do cebuli dodaję niepełną łyżkę świeżo wyciśniętego soku z cytryny, łyżeczkę bądź pół łyżki oliwy z oliwek. Teraz ją solę i dokładnie mieszam. No i zaczynam od przygotowania cebuli i zostawiam ją w tej marynacie po to, żeby cebulka zmiękła. Odstawiam ją teraz na bok, a sama szykuję pozostałe składniki sałatki. Do miski dodaję dwieście dwadzieścia do dwieście pięćdziesiąt gramów ugotowanego makaronu. On już jest wystudzony. No i najlepiej, żeby ten makaron nie był taki zbyt drobny. Ja mam takiej wielkości wstążeczki. To równie dobrze mogłyby być świderki czy na przykład muszelki. Makaron odstawiam teraz na bok i będę dodawała do niego kolejno składniki, które będę teraz szykować. Sześć paluszków surimi, obieram je z owijek. I surimi kroję teraz w długie, cienkie paseczki. One mają taką strukturę, że e, są takie warstwowe, więc jeśli przekroimy je na pół, to potem już pójdzie naprawdę sprawnie. No i teraz ogórki, kiszone lub konserwowe, w zależności od tego, jakie lubimy. Ja dodam dzisiaj kiszone. I kroję je również w bardzo cieniutkie paseczki. Teraz jedno ugotowane na twardo jajko. Obieram je i kroję w dowolne małe cząstki.
I na koniec dodaję pół puszki czerwonej fasolki. Ona jest opłukana i odsączona. Pół takiej standardowej puszki, która ma czterysta gramów. Teraz dodaję cebulkę, która w międzyczasie ładnie już zmiękła. Dodaję ją razem z tym sokiem z dna miseczki. I całość delikatnie mieszam. No i baza do sałatki gotowa. Trzeba ją teraz zakończyć i doprawić do smaku. Ja dodaję taką czubatą łyżkę majonezu i solidną łyżkę jogurtu naturalnego, łyżeczkę gładkiej musztardy, łyżeczkę koperku. W moim przypadku jest to koperek suszony. Jeśli mam świeży, to oczywiście dodaję świeży, drobniutko posiekany. No i na koniec przyprawy. Ja dodam odrobinkę soli i pół łyżeczki kurkumy. Wstawiam do lodówki na jakieś dziesięć piętnaście minut, aby smaki ładnie się przegryzły, po czym przekładam do miski, w której będę ją podawać i podaję.
No i gotowe. Prosta, szybka, smaczna, przede wszystkim bardzo pożywna i sycąca sałatka już na talerzu. Przyznam, że ja najczęściej robię ją jako alternatywę dla kanapki. Pakuję ją po prostu w pudełeczko i miła odskocznia od kanapki gotowa, ale równie dobrze sprawdzi się na kolację czy pożywną przekąskę w ciągu dnia. Smaki i tekstury uzupełniają się tutaj bardzo dobrze, więc bardzo przyjemnie się ją je. Mam nadzieję, że Wam posmakuje i że zechcecie ją zrobić. Ja moją podaję na stół. Na koniec, jak zawsze, życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę gotuj kropka skutecznie kropka t v. Smacznego!